Polskie i ukraińskie kolędy zabrzmiały we Lwowskim Obwodowym Akademickim Teatrze Lalek. Dzieci pisały też listy do świętego Mikołaja. O czym teraz marzą? Niestety nie o nowych zabawkach.
Ja przyjechałem z Doliny i napisałem świętemu Mikołaju, żeby był pokój na świecie.
Święty Mikołaju, ja бажаю мир.
Napisałem: Święty Mikołaju, życzę wszystkim pokoju i dobra. Najważniejsze dla mnie jest to, żeby nastał pokój i żeby mój tata wrócił z wojny.
Я живу з
Przyjechaliśmy z Chersonia i mieszkamy tu w Parku Stryjskim, w modelowym miasteczku dla przesiedleńców. Mieszkam tam z mamą, czterema braćmi i młodszą siostrą. I chcę, żeby ta wojna skończyła się jak najszybciej.
Spektakl Świąteczne Sny w wykonaniu aktorów Teatru Lalek stał się okazją do przypomnienia o wartościach, jakimi są miłość, odwaga i mądrość. Mimo trwającej wojny i ciągłych alarmów rakietowych, świąteczna atmosfera udzieliła się wszystkim.
Mamy możliwość we Lwowie doświadczyć tej radości, spotkać się z dziećmi z innych parafii, obserwować ten program o Bożym Narodzeniu. Także bardzo jesteśmy wdzięczni.
Дуже, дуже гарно, дуже.
Jest tu bardzo pięknie. Nigdy nie słyszeliśmy tylu kolęd. Myślę, że nauczymy się ich, a nasze dzieci będą śpiewać zarówno po ukraińsku, jak i po polsku.
Świąteczne spotkania teatralne zorganizował Konsulat Generalny RP we Lwowie.
Jest to przedsięwzięcie, w którym wzięło udział około 1000 dzieci z naszego okręgu konsularnego. Są to dzieci pochodzenia polskiego zrzeszone przy polskich organizacjach, przy polskich szkołach sobotnio-niedzielnych, ale również, tak jak dziś, dzieci przesiedleńców wewnętrznych. Jest to chwila wytchnienia od wojny, od tych problemów, które zajmują nasze głowy na co dzień.
Na zakończenie imprezy wszystkie dzieci otrzymały od Mikołaja świąteczne upominki.